Dzień dobry, vlogmas dzień szósty. Witam was, kochani, w Mikołajki. Jest godzina dziewiąta trzydzieści cztery. Zaczynamy kolejny dzień. I żeby nie było, żeby ta godzina was nie zmyliła, ja sobie dzisiaj nie pospałem. E, wstałem o ósmej trzydzieści, a poszedłem spać po pierwszej. W zasadzie to przed drugą, ale to w sumie tak, e, wiecie, z, z własnej woli, po, poniekąd, bo e, vlogmasa zmontowałem i zacząłem wrzucać, to było chyba e, chwilę po północy. Ale jeszcze tam sobie siedzieliśmy z rodzinką e, trochę, też sobie trochę jeszcze coś na YouTube'ku obejrzałem, to że tak z własnej woli poszedłem, e, e, poszedłem spać tak późno. Ale jestem w miarę wyspany, także nie ma tego złego. Zaczynamy kolejnego, szóstego już vlogmasa. Także ja już nie przedłużam, pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji. Zaczynajmy. I jakie skarpety nam wypadną w szóstym dniu? Zobaczymy. W Mikołaje. Tak myślałem, bo te skarpety ja zamawiałem. Także tak myślałem, że to będą właśnie te w Mikołaje. Bardzo, bardzo tematycznie. No i proszę bardzo, jak ładnie tematycznie do dzisiejszego dnia. Idę sobie robić śniadanie. Cofam to, co mówiłem w pierwszej scenie, że jestem w miarę wyspany. Zjadłem śniadanie, <laughs> piję kawę i chce mi się spać. Teraz mi się zachciało spać, także chyba jednak wyspany nie jestem. Biorę karton z choinką e, i jadę z mamą do babci. Chociaż nie kupiłem jeszcze e, nowej choinki, e, bo nie ma jej dalej dostępnej na stronie. Chociaż wczoraj rozmawiałem z panią, która powiedziała mi, że bardzo prawdopodobne będzie to, że będzie można ją kupić z rana. Do tej pory jej nie ma, jest godzina dwunasta. Dzwonić też tam dzwoniłem, ale z tego co tam czytałem, to infolinia jest czynna od poniedziałku do piątku. Mamy sobotę, więc <laughs> nie wiem, czy uda mi się kupić tą choinkę. Ale no, będę dalej próbował, a nuż się e, pojawią. Kawka u babci i jabłecznik od babci oczywiście mniami. A kto to sobie tak słodko tu leży? Dzień dobry pani. Łapa wyciągnięta. No cześć, no cześć. Moje dzióbki, tak? Leż sobie. Wróciliśmy do domu z mamą.
E, babcia, babcia Linka też e, się nie widziała u niej e, w pokoju, mm, ale mama postanowiła, że, że, że sobie ją weźmie po prostu. Także jej nie zwracam, e, a ja tej choinki chyba raczej już nie zamówię. Dlatego postanowiłem, że w tym roku postawię sobie na żywą choinkę, a za rok po prostu zamówię sobie tą, która mi się już na pewno będzie podobała. Dzisiejszy dzień jest naprawdę fatalny. Jest jakiś taki zjazd energii mam, ale z babcią rozmawiałem, że babcia też dzisiaj jest, jest taka senna i tak dalej, więc to nie tylko ja. Może coś w pogodzie, nie wiem, mm, ale żeby ten dzień nie przepadł i żeby nie, nie, żebym nie miał takiego poczucia, że ten dzień straciłem, to tak jak sobie wczoraj zaplanowałem, e, pozbędziemy się tych jesiennych ozdób. I w ogóle widzicie tego tu skrzata? E, znalazł się. E, Znalazł się, bo wam mówiłem, e, że gdzieś mi jeden właśnie ten jesienny skrzat zaginął. E, Okazało się, że był on <laughs> spakowany z świątecznymi, bożonarodzeniowymi e, rzeczami z Warszawy. Tam po prostu był ten skrzat i ja go właśnie, szykując tutaj mamie rzeczy, które mam zabrać do Warszawy świąteczne, znalazłem w kartonie, także wrócił na swoje miejsce. I no już dzisiaj jego żywot, że tak powiem, się e, zakończy. No, a, a później mam taką ochotę sobie za rodziców e, na, na, na imprezę i, i chyba przebiorę się w piżamy. E, zrobię sobie kakałko, mm, położę się w łóżku, włączę sobie film świąteczny, który zacząłem oglądać przedwczoraj. Kiedyś tam zacząłem oglądać. E, co wam pokazywałem na vlogmasie. Go skończę i, i sobie taki dzień w łóżku zrobię, bo, bo naprawdę dzisiejszy dzień jest jakiś taki, no, no średni pod względem energii u mnie. Nawet dzisiaj łóżka nie pościeliłem rano. E, mama stwierdziła, jak to powiedziałem, że przecież nigdy łóżka nie ścielisz, ale w grudniu to łóżko było ścielone praktycznie cały czas w Warszawie. E, bo wiecie, to daje też takiego świątecznego klimaciku, jak są te poduszki, kocyk świąteczny i tak dalej, więc zaścielę to łóżko. Mimo że jest godzina czternasta pięćdziesiąt, to to łóżko zaścielę. Mm, żeby nie było, żeby było ładnie, klimatycznie, świątecznie, chociaż trochę w tym pokoju. Szybko poszło to zbieranie tych jesiennych ozdób z tego pokoju. Jeszcze zostało trochę e, zapachu Pumpkin Spice Latte. Chciałem sobie już odpalić e, mulled wine, grzane wino, więc go wyniosę do góry, do tego dużego pokoju, gdzie wynoszę tam wszystkie, <laughs> wszystkie tak naprawdę zapachy, dyfuzory, które gdzieś mi tam jeszcze zostają, ale chcę już po prostu E, nowe. Chyba że może gdzieś jeszcze tu w salonie albo gdzieś umieszczę, bo widziałem, że w łazience mama chyba e, ma jeszcze pumpkin, więc może gdzieś w salonie coś jeszcze jakiś jesienny znajdę, to go e, dołożę. Wyniosłem jednak ten dyfuzor tu na górę do pokoju, bo mama gdzieś tam w każdym pomieszczeniu ma jeszcze jakieś e, dyfuzory, inne zapachy rozłożone, więc no nie chcę, żeby się zbytnio mieszały. I właśnie tu na przykład stoi jeszcze mój też dyfuzor Chocolate Mint Bunny, czyli dyfuzor wielkanocny. I jeszcze trochę go jest, także te dyfuzory są e, naprawdę do, dosyć długo wytrzymują. Podejrzewam, że gdybym te patyczki, wiecie, obracał częściej, te dyfuzory by szybciej schodziły, ale no jeszcze go nawet trochę zostało, a przypominam, mamy grudzień, a święta były na początku kwietnia chyba. Ja się naprawdę już z tego śmieję, bo czy może pomyśleć, że mam jakąś może współpracę z Twinkle albo coś, bo praktycznie bardzo często o nich mówię, ale nie, nie, ja po prostu polecam go tak, o, po prostu, jako, że tak powiem, fan Andziaks i jako użytkownik tych produktów od już kilku lat. Rodzice z babcią odwiezieni i zostałem praktycznie w domu sam. Znaczy nawet nie praktycznie, no naprawdę zostałem w domu sam, e, bo wszyscy właśnie są na tej imprezie, e, a Bartek pojechał do, do dziewczyny i muszę po niego jechać o dwudziestej drugiej, mm, ale zostałem jeszcze proszony przez mamę o powieszenie prania, które się pierze, i o podkurzanie na korytarzu, schodów i kuchni, więc e, zrobię to teraz, żeby mieć już z głowy i później zrobię sobie kakałko e, <laughs> i, i właśnie jakiś świąteczny film. Będę sobie tak fajnie chillował. Tworzymy sobie kalendarze i dzisiaj, z racji tego, że jest szóstego grudnia, to liczę na coś fajnego. Zaczniemy od kalendarza e, od mamy, bo tu myślę, że będzie, będzie coś dobrego. Jest to Mikołaj. I to słuchajcie z Kindera, więc zarypiście. Także mega, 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 mega dobrze. No to weźmiemy sobie jeszcze raz Kindera. Gdzie tu jest szóstka? No, szóstka jest też duża. Szósteczka jest duża, także to też może być coś fajnego. Patrzę, czy dobrze otworzyłem, aby na pewno po wczorajszym. Kinder Country też spoko, bo taki wiecie, baton pełnowymiarowy. Kalendarz z herbatami. W szósteczce mamy wanilia black tea. Ja ogólnie bardzo lubię herbatę waniliową. Mam nadzieję, że będzie to ta dobra. Zobaczymy, jak pachnie. Czy pachnie bardzo intensywnie wanilią. Pachnie. Ale nie wanilią. Jak dla mnie. No. Nie pachnie mi wanilią, ale pachnie. Ale nie wiem czym też w sumie. Chupa Chups. Szósteczka jest na dole. Na samym dole, widzicie? Widzicie? I co tu będzie? Też jest na coś, na coś spoko.
Lizak. No w sumie chupa chups, nie? To lizaki. Taki gwizdek, nie wiem, czy pamiętacie. Ja pamiętam z dzieciństwa. Spoko. W ogóle ten kalendarz mi się tu otwiera z tyłu. Nie zaglądam. No. Zrobiłem sobie kakałko. Słuchajcie, w świątecznym kubku z piernikiem. Mm, nie przebrałem się w piżamę świąteczną, tylko założyłem sobie koszulkę i krótkie spodenki, bo chodziłem cały dzień w długich dresach, spodniach dresowych i, i mi było gorąco i stwierdziłem, że piżamę też mam z, wiecie, na długie rękach, długie spodnie, e, długa góra, więc e, <laughs> byłoby mi za gorąco, zresztą mam teraz okno otwarte e, w pokoju, także, także no, ale jest świąteczna koszulka, ona jest sobie taka, wiecie, fajna, luźna, znaczy no, luźna, luźna to ona kiedyś była. Dobrze, no, przytyła mi się troszkę, ale cicho, cicho, cicho. <laughs> No, ale wiecie, jest klimacik świąteczny, jest. E, miałem odpalać sobie film świąteczny, kończyć tam te święta z ex, ale mam do nadrobienia jeszcze vlogmasy z całego dzisiejszego dnia i jeszcze z wczoraj mam do nadrobienia, więc nadrobię vlogmasy i później ewentualnie e, skończę ten film świąteczny. Jeszcze muszę za chwilę też iść pranie powiesić, także no, ale tyle sobie, chwilę sobie posiedzę, wypiję kakałko i właśnie nadrobię te e, vlogmasy, zajadając się słodyczami z kalendarza. Robię sobie herbatę z kalendarza i ten dzisiejszy dzień jest <laughs> dla mnie fatalny, powiem wam szczerze. Boli mnie głowa. Przez cały dzień praktycznie nic nie zrobiłem. Znaczy dobra, byłem u babci, niby się tych ozdób, te ozdoby jesienne posprzątałem, ale tak no mówię, przez ten cały dzień byłem jakiś taki, taki roz, rozlazły. Nic mi się dzisiaj nie chciało. Totalnie, nawet nie wiem, co z tego vloga, vlogmasa wyjdzie, ale no nic. Czasami tak bywa. Mam nadzieję, że jutrzejszy dzień będzie zdecydowanie, zdecydowanie lepszy niż ten dzisiejszy. Zrobię sobie zaraz jeszcze jakąś kolację. Przyniosłem chleb z samochodu, bo zapomniałem o nim. Zaparzy mi się herbata, to sobie przetestujemy. Ale zapach to można w sumie już sprawdzić. I to znowu pachnie, nie, to znowu mi pachnie jak zwykła czarna herbata. Te dwie ostatnie właśnie owocowe były, pachniały i smakowały dobrze, a tutaj ta pachnie znowu jak zwykła czarna herbata. No ale może będzie smakować tą wanilią, chociaż trochę. A no i z racji, że dzisiaj są Mikołajki, to pokazuję wam, że dostałem już też swój prezent mikołajkowy od rodziców. E, spakowałem już sobie te klocki do walizki, bo biorę je do Warszawy, bo chciałem, żeby to drzewko właśnie sobie stało w Warszawie, także w wolnym czasie mm, będę sobie to, to drzewko w Warszawie e, składał. Testujemy waniliową czarną herbatę.
I niestety znowu smakuje jak dla mnie jak zwykła czarna herbata. Także e, no ten dzień to okienko takie, takie sobie. Ja już sobie tu przygotowuję pliki do montażu, także będziemy kończyć ten dzień. Znaczy no w sumie nie kończyć dzień, bo dla mnie to jeszcze ten dzień trochę potrwa, bo za godzinę muszę Bartka odebrać, a jeszcze potem rodziców. Tylko z rodzicami nie jestem umówiony na konkretną godzinę, mam po prostu być pod telefonem. E, ale wiecie, chcę sobie tak vlogmasa zmontować i, i może dzisiaj pójdę trochę wcześniej spać. Chociaż no mówię, zobaczymy, o której <laughs> rodzice po mnie zadzwonią. Ale wiecie, w sumie pójść spać mogę, a potem najwyżej wstanę, ubiorę się i, i pojadę po nich. Także mam nadzieję, że mimo wszystko, mimo że ten vlogmas, no mówię, nie wiem, co z niego wyjdzie, ile mam w ogóle materiału i tak dalej, że wam się spodobał, no mimo że nic nie dało się w nim takiego ciekawego, ani tym bardziej świątecznego zbytnio, ale mimo wszystko, może wam się spodobał. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, subskrypcji oraz komentarza. Widzimy się już jutro w kolejnym vlogmasie. Mam nadzieję, że z dużo lepszą energią i że ten jutrzejszy dzień będzie faktycznie dużo, dużo lepszy. Do zobaczenia. Cześć!